Psiemka. Raz w roku w sercu Dolnego Śląska we Wrocławiu odbywa się magiczna impreza. Magiczna, bo pojawiają się na niej psiaki, których mogło już nie być wśród nas. Niegdyś schorowane, zagłodzone, głęboko straumatyzowane, niechciane. Na szczęście ich los krzyżuje się z grupą ludzi, dla których życie każdego psa i kota jest na wagę złota. Stowarzyszenie, o którym mowa, działa w stu procentach z datków dobrych ludzi oraz w trzystu procentach z miłości do zwierząt. Czynią rzeczy po prostu niesamowite, podejmując interwencje, ratując, lecząc, a często i walcząc w ich obronie w sądzie. Robią wszystko, by każdy niechciany pies znów mógł poczuć się potrzebny, by znalazł swój bezpieczny dom i pełną michę. Chciałoby się powiedzieć, że grupa Ratuj, bo o niej mowa, niewątpliwie ma supermoce. Opowieści o samym stowarzyszeniu wystarczyłoby na osobny odcinek i niewykluczone, że w przyszłości uda się taki zrobić. Ale dziś skupmy się na wyjątkowym wydarzeniu, jakie organizowała grupa Ratuj, czyli trzecim charytatywnym pikniku Adopciaka. I rzeczywiście wśród odwiedzających pojawiło się wielu byłych rezydentów ratujówki, których historia wkroczyła wreszcie na właściwe tory. Zostały wyadoptowane i mają teraz swoich odpowiedzialnych właścicieli. Poznajcie Freję ze swoją nową rodziną, którą znalazła dzięki grupie Ratuj. Zanim zaczniemy, wszystkich, którzy zagościli na naszym kanale po raz pierwszy, zachęcamy do subskrypcji. Pies na wizji to pierwszy na polskim YouTubie niezależny kanał edukacyjno-rozrywkowy o psiakach, dla psiarzy, o tak szerokim spektrum tematycznym. Dlatego pomóżcie nam się rozwijać, klikajcie w dzwoneczek, zostawiajcie łapki w górze i koniecznie opowiadajcie o nas znajomym.
O matko, jak ty uro... To jest piesek, u którego byłam na wizycie. Cześć, Ola! Patrz, jak ona urosła.
Myśmy z córką marzyły o piesku całe córki życie i pół mojego. I półtorej roku przeglądałyśmy ratujkowe ogłoszenia i szukałyśmy pieska dla siebie. I Frejcia, Frejcia obserwowałyśmy, odkąd ją znaleźliście i miała bodajże pięć dni, bo ona była wyciągnięta przez strażaków yy, z rury drenażowej bodajże z czwórką rodzeństwa i mamusią. I wtedy jeszcze musiała być z matką u was, więc myśmy z Kirą wysyłały jej puszeczki do ratujówki. Yy, A później pani do nas przyszła na wizytę adopcyjną i dwa dni przed świętami Kira przywiozła Freję ze mną. I jest, jest naszym wymarzonym psem, taka miała być. Czarna, kochana i przytulna, nie? Chociaż trochę, trochę miała etap piranii i żeśmy przeżyły trochę z jej pazurkami i z jej małymi ząbkami, zanim jej wszystkie wypadły i Kira je znalazła w kanapie. Teraz mamy je tak zbunkrowane w woreczku na pamiątkę, mleczne zęby psie.
Bardzo dokładnie pamiętam u was wizytę przedadopcyjną, na której byłam osobiście i pamiętam, że pani mówiła takie bardzo Odpowiedzialne rzeczy o przemyślanej adopcji, o tym, że przygotowywaliście się do tego już wcześniej i przede wszystkim przygotowywaliście też waszą córkę do takiej y, pełnej odpowiedzialności też za, za tego psiaka.
Tak, bo tak jak mówiłam, myśmy długo o piesku marzyły, ale ja wtedy pracowałam na pełen etat, mąż tak samo i nasza decyzja była taka, że nie da się wziąć pieska małego, szczeniaczka i wyjść na dziesięć godzin. Więc kiedy ja zaczęłam pracować z domu, to już decyzja zapadła i tylko czekałyśmy, żeby w którymś się zakochać, nie Kirka? No. Później oglądałyśmy różne filmiki na YouTubie, yy, co to należy zrobić, no bo tutaj ze strony męża i córki, którzy nie mieli psa, padały różne pytania interesujące, typu na przykład, a ile ona będzie spała, a jak często będziemy musieli z nią chodzić do fryzjera i tak dalej, i tak dalej. Więc szukaliśmy odpowiedzi na te pytania, żeby mniej więcej też wiedzieć, co nas czeka i czy damy radę. Córka jest bardzo wielką pomocą, tak? Wyprowadza pieska, karmi, zbiera kupy. I też jak, nawet jak piesek był chory, to bardzo się chwaliła, że jest najlepszą osobą do opieki, bo jak piesek wymiotował, to ona zdążyła wszystko złapać i była z siebie bardzo dumna.
Cześć, jestem Gosia, jestem wolontariuszką w grupie Ratuj od ponad roku czasu.
Jaką funkcję masz dzisiaj na pikniku? Za co jesteś odpowiedzialna?
Moją funkcją jest e, obsadzenie stoiska licytacje, które jest tutaj za nami. E, na licytacjach znajdziemy mnóstwo różnych voucherów od, od różnych lokali, e, które nam oddały w darowiźnie.
Czy mogłabyś przejść się z nami i opowiedzieć o stoiskach, jakie dzisiaj na pikniku się wystawiają?
Oczywiście, nie ma problemu, zapraszam. No więc tak, tutaj po prawej stronie mamy stoisko gastronomiczne, na którym jest mnóstwo różnych przepysznych wypieków, słonych, słodkich. Tutaj mamy z tyłu kocie stoisko, na którym dowiemy się, w jaki sposób grupa Ratuj pomaga kotom, bo u nas sekcja pomocy dzieli się na sekcję psią oraz kocią. Tak, tutaj mamy strefę dla dzieci, jest to dość popularna strefa ze względu na to, że na takim pikniku naszym odwiedza nas, odwiedzają nas całe rodziny wraz ze swoimi pociechami. Na takim stoisku mamy plecienie warkoczyków, robienie tatuaży, kolorowanie, rysowanie, różne gry i animacje. Tak, na stanowisku adopcji dowiemy się, jak wyglądają procedury adopcyjne w grupie Ratuj oraz poznamy pieski, które obecnie szukają domku. Również na takim stoisku adopcyjnym mamy możliwość dowiedzenia się wszelkich informacji na temat danego pupila, który ewentualnie wzbudzi nasze zainteresowanie i chcielibyśmy go adoptować.
Miałyśmy dzisiaj dużą, dużą, długą kolejkę, więc jest duże zainteresowanie naszymi psiakami, zarówno domem tymczasowym, jak i domem stałym.
Gosiu, powiedz naszym widzom, jak wy- wygląda procedura adopcyjna w grupie Ratuj?
No więc Bardzo dokładnie weryfikujemy potencjalne rodziny adopcyjne i taki proces adopcyjny składa się z trzech etapów. Mianowicie jest ogłoszenie na Facebooku danego psiaka, wysyłamy es em es a o treści, jaka jest podana w takim poście na Facebooku. I w momencie, kiedy wyślemy es em es a, odzwania, odzwania do Państwa któryś z naszych wolontariuszy, przeprowadza ankietę telefoniczną, zadaje kilkanaście pytań i później, jeżeli przejdzie się taki pierwszy proces adopcyjny, zapraszamy na spacerek zapoznawczy potencjalną rodzinę i po takim spacerku zapoznawczym e, przeprowadzamy wizytę przedadopcyjną, która odbywa się w mieszkaniu i na której też są zada- jest zadawane kilkanaście pytań. I po tych trzech procedurach dajemy odpowiedź danej rodzinie, czy udało się adoptować danego psiaka.
Gosia, i przed nami ostatnie stanowisko.
E, tak, jest to nasz bazarek ratujowy, na którym możemy zakupić wszelkie artykuły e, potrzebne do codziennego użytku dla naszych pupili.
Cześć, cześć. Ładnego masz pieska. Cześć piesku! Cześć piesku, cześć! Jak się bawisz? Świetnie, świetnie!
Nazywam się Patrycja Starosta, jestem prezesem Stowarzyszenia Grupa Ratuj, no i można powiedzieć założycielką organizacji.
E, Patrycja, a czym tak naprawdę jest e, Grupa Ratuj?
Grupa Ratuj jest inicjatywą społeczną. Jest stowarzyszeniem, które pracuje dzięki pomocy wolontariuszy. Tutaj wszystko dzieje się charytatywnie i również też wszelkie środki, które pozyskujemy na utrzymanie, to są darowizny, darowizny od ludzi, którzy nie są obojętni na los zwierząt, którzy chcą nam pomagać i tylko właśnie dzięki takim ludziom funkcjonujemy. Nie mamy żadnych dotacji, jesteśmy w pełni zależni od tego, co kto nam wrzuci do puszeczki i co kto nam wpłaci na zbiórkę.
Skąd czerpiesz siły na to, żeby pomagać dalej zwierzętom?
Ja myślę, że to, to wszystko napędza potrzeba, potrzeba pomagania i to, że widzimy, że jednak ta krzywda się dzieje. Do mnie trafia bardzo dużo próśb o pomoc. I ja wiem, że jeżeli tak nie pomogę, no to, to bardzo będzie źle. Dlatego ten uśmiech uratowanych zwierząt i, i to, że tak dużo, dużo, choćby dzisiaj widzę tych adopciaków, to, to jest najlepszy motor napędzający. My w Grupie Ratuj staramy się pomóc na różne sposoby, nie tylko interweniując, nie tylko działając tam, gdzie dochodzi już do jakichś aktów agresji, przemocy, ale również staramy się działać profilaktycznie, czyli prowadzimy wszelkiego rodzaju akcje edukacyjne, też pomagamy takim maluszkom, tak? Wiele szczeniąt do nas trafia, po to właśnie, żeby nie trafiły w złe ręce, szukamy im najlepszych domów, żeby później nie dochodziło do takich sytuacji, w których dorosłe zwierzęta są wyrzucane.
Ale też warto dodać, że Grupa Ratuj sfinaliz- Często ludzie nie zdają sobie do końca sprawy, jak mają się zachować, jeśli widzą krzywdę zwierząt. Dzwoniąc, od razu się jedzie. Jak to wygląda od, od strony właśnie e, grupy Ratuj?
No interwencje to jest chyba ten najcięższy kawałek chleba, bo mamy do czynienia z bardzo różnymi sytuacjami. Nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co się zadzieje, jak się potoczy sytuacja i co zastaniemy na miejscu. Natomiast no, naszą zasadą jest to, że wybieramy się na interwencję wtedy, kiedy mamy potwierdzone dane co do ewentualnej przemocy, znęcania się czy jakiegokolwiek zagrożenia, które istnieje. Staramy się też działać, oczywiście działamy zgodnie z prawem, ale staramy się działać tak, żeby w jak najlepszy sposób pomóc zwierzętom. Czyli nie każda interwencja kończy się zabraniem zwierzęcia, nie każda interwencja to krwawe akty. Czasami potrzeba jest po prostu takiej ludzkiej pomocy po to, żeby ktoś lepiej zadbał o zwierzę.
E, Cześć Ola. E, powiedz mi, jak się zaczęła twoja historia z grupą Ratuj? Jak trafiłaś, dlaczego i czym obecnie się zajmujesz?
Moja historia z grupą Ratuj zaczęła się tak jak każdego innego wolontariusza. Przyszłam, zaczęłam sprzątać w ratujówce, no bo inaczej się tego nazwać nie da. A tak naprawdę moim pomysłem na to, żeby jak pomóc grupie Ratuj, było to, co robię na co dzień, czyli to, że jestem adwokatem. To, że mogę pomóc w sprawach karnych, w sprawach karnych w imieniu zwierząt.
No właśnie, bo y, masz różne sprawy, które reprezentujesz psiaki po różnych, y, z różnymi właśnie historiami. Powiedz, jak te sprawy się kończą w większości? Jak to wygląda? Jakie, jakie najwyższe kary zdarzyły ci się w twojej karierze y, adwokackiej?
Ja mam nadzieję, że te najwyższe kary są jeszcze za, przed nami, um, ale powiem tak, my jako grupa Ratuj, można powiedzieć, mamy szczęście, bo to inaczej tego nazwać teraz, patrząc na system prawny, nazwać inaczej tego nie można, bo praktycznie wszystkie sprawy zakończyły się pozytywnie dla zwierząt. Zakończyły się tym, że były właściciel został skazany, został skazany również zakazem posiadania zwierząt na określony czas i po prostu ten, to, ten zwierzak przeszedł na naszą rzecz. Mamy jedną taką sprawę, którą, w której sąd drugiej instancji uniewinnił oskarżonego, ale walczymy dalej o tego psiaka. To jest psiak Zoja, która została napojona żrącą substancją. I idziemy do Sądu Najwyższego. Już w październiku jedziemy do Sądu Najwyższego, jest wyznaczona rozprawa i walczymy dalej o nią.
Ja bym chciał tylko pozdrowić moją mamę, mamusiu. Pa, pa!
Cześć Aga. Obowiązki wolontariusza w grupie Ratuj. Na czym polegają?
Głównym takim właśnie obowiązkiem to jest przychodzi- przychodzenie na dyżury. I mamy taką zasadę, że trzeba zrobić dwa dyżury w miesiącu, a te dyżury wyglądają tak, że po prostu przychodzimy, karmimy, sprzątamy, bawimy się z tymi zwierzętami, żeby one też miały z nami kontakt. Ale mamy też wiele innych działów, w których możemy brać udział, na przykład wizyty przedadopcyjne, e, kontakt z domami tymczasowymi, czy właśnie takie pikniki jak tutaj.
Ile obecnie jest piesków w grupie Ratuj, takich, które są i w domach tymczasowych, i w Ratuju?
Oj, to ciężko, ciężko tak policzyć, bo to cały czas jest rotacja, cały czas pieski przychodzą, odchodzą. Są i dorosłe pieski, i szczeniaczki, w domach tymczasowych też mamy e, sporo tych zwierząt, koty też są w domach tymczasowych. Liczby nie podam, bo to ciężko naprawdę powiedzieć, bo to cały czas jest, cały czas jest rotacja, ale sporo zwierząt jest pod naszą opieką, naprawdę.
To powiedz jeszcze na koniec, czego potrzebujecie? Czego, najważniejsze potrzeby, jakie teraz w tej chwili ma grupa Ratuj?
No przede wszystkim to są ręce do pomocy. Jeśli ktoś naprawdę nie może fizycznie nam pomóc, no to też jak zawsze pieniądze są dla nas też ważne, ale oczywiście fizyczna pomoc w takim sensie, że na przykład można przynieść do nas dary, można przynieść jakąś karmę, koce, podkłady, to zawsze się nam przydaje. Ale też jeśli ktoś nie jest w stanie, to może po prostu nawet udostępniać nasze posty na Facebooku, jakoś nas, nas promować w sieci.
Udostępniać, prawda?
Tak, tak, zdecydowanie.
Przedstawiam Wam Skorupkę, podopieczną grupy Ratuj, która w tej chwili szuka domu. Cześć, przedstaw nam się.
<laughs> Hej, jestem Bożenka i ja jestem domem tymczasowym dla Skorupki. Skorupka miała, ma swoje imię stąd, że miała skorupę po prostu na połowie ciała, ale bardzo ładnie się leczy i ma bardzo ładną sierść teraz. To jest, jest bardzo, bardzo grzeczny pies, który jest bardzo um, do człowieka i bardzo przyjazny. I ona miała już swoje doświadczenia życiowe trudne, więc z tego wyszła jako pies bardzo zrównoważony i bardzo spokojny. Świetnie sobie radzi z innymi psami, nawet z moją nadreaktywną sarną, bo bardzo dobrze zaznacza swoje granice. Mówi, co jej się podoba, co jej się nie podoba.
A jaki ma stosunek na przykład do kotów, do dzieci?
Do dzieci bardzo pozytywny. Do kotów powiedziałabym, że zbyt duże zainteresowanie z jej strony. Nie ma agresji do kotów, ale niestety nie jest w stanie mieszkać z kotem.
Bo przyjechaliśmy charytatywnie zabezpieczyć imprezę i pokazać ludziom, że psiak uratowany, adoptowany i sam się uczy ratować. Pani weterynarz ze Zduńskiej Woli go uratowała na jednym z gospodarstw tam w okolicy Łodzi. No i jechałem parę razy do, do, do Zduńskiej Woli, żeby go poznać, żeby z nim spędzić trochę czasu i no i zais, za, zais, zaiskrzyło w obie strony, no i jesteśmy.
To jaką funkcję y, pełni twój psi przyjaciel?
Mój psi przyjaciel uczy się poszukiwania osób zaginionych w terenie. Jeździmy do jednostki O S P, która ma sekcję poszukiwawczo-ratowniczą z psiakami, która szkoli te psiaki.
Jak mu idzie właśnie?
Na pierwsze zajęcia, na jakie pojechaliśmy, stanąłem, po prostu mi kopara, jak, jak to się mówi, zjechała, jak po sznurku do pozoranta poszedł. Aleks się uczy do egzaminu zero, później będzie się uczył do egzaminu pierwszej kategorii, dopiero jak zda egzaminy, to będzie mógł być zadyspono- zadysponowany, tak.
Uczestniczyć w akcjach. No to trzymamy kciuki. E, Agnieszko, Damianie, przyszliście dzisiaj na piknik Grupy Ratuj z tym oto panem. E, powiedzcie nam parę słów o nim.
E, Robak to jest właśnie adopciak z grupy Ratuj. Nas ujęła przede wszystkim może nie tyle jego straszna historia, a jego energia, jego właśnie to, że tak lubi życie, że jest tak energiczny, że bardzo ciągnie do człowieka. E, Jego historia to jest to, że e, na początku miał piękne życie, był e, kupionym pieskiem, takim oczekiwanym, później niestety wszystko się zepsuło. E, Żeby nie szczekał, miał wiązany pysk, z tego właśnie ma ranę, na której odrosło białe futerko. E, Nie dostawał także wody ani jedzenia, dlatego był strasznie wychudzony. Pić dostawał jedynie na chwilę przed spacerem, które były bardzo, bardzo rzadko. Więc pies był po prostu bardzo strasznie zaniedbanym stanie i grupa Ratuj odebrała go interwencyjnie właśnie z tego miejsca.
Czy potem jak zabraliście robaka na dom tymczasowy, czy on wykazy- wykazywał jakiekolwiek problemy behawioralne, miał jakieś lęki, musieliście się z czymś zmierzyć, potrzebowaliście porady behawiorysty?
E, My tak naprawdę miałyśmy, mieliśmy poradę behawiorysty, behawiorysty głównie po to, żeby po prostu lepiej się z nim dogadać. E, Jakby głównymi powiedzmy problemami z robakiem było to, że na spacerze nie zwracał za bardzo do, do nas uwagi. Tak naprawdę chodził sobie i robił co chciał. Więc przede wszystkim chcieliśmy e, tą głębszą więź z nim nawiązać na spacerze. Bardzo się cieszyliśmy, że on nie miał właśnie, e, nas się nie bał, nie miał żadnych takich lęków związanych właśnie z człowiekiem. Od razu jak e, u nas zamieszkał, to wgramolił się na kanapę i uznał, że to już jest jego miejsce. Siad.
Psia joga. To właśnie była, proszę Państwa, psia joga.
Łapa. Łapa. Pięknie. Druga. Super. Powrót. No, mogę smaczka?
Warto jeszcze dodać, że przez cały dzień miały miejsce różne atrakcje towarzyszące. Były pogadanki, koncerty, pokazy psich sportów, była również policja, na której stanowisku można było oznakować swój rower. Także moc atrakcji dla wszystkich psiarzy. Celem wydarzenia, oprócz dobrej zabawy i promowania adopcji, było też pozyskanie wsparcia dla grupy Ratuj, bo jak już zostało wspomniane, stowarzyszenie nie posiada żadnego stałego finansowania, stąd puszeczki na stoiskach i w rękach wolontariuszy, także za wszystkie datki w imieniu organizatorów dziękujemy, bo wiemy, że zostaną na pewno bardzo dobrze i rozsądnie wydane na zwierzaki w potrzebie. Tymczasem żegnamy się już słowami Patrycji.
E, widzimy się za rok, widzimy się w czerwcu i wrześniu, jak co roku organizujemy pikniki, e, więc no do zobaczenia.